Wielkie chłopy, mocne grzmoty, przed wami backfistowy usypiacz Konrad Delekta. Siema Konrad.
Siemanko, witam.
Zaczniemy sobie klasycznie. Powiedz mi, skąd się pojawiło K jeden w twoim życiu i czy pamiętasz swoją pierwszą galę, którą oglądałeś?
Ło, to musimy sięgnąć myślami daleko wstecz. Myślę, że K jeden pojawiło się jakoś w, w moim życiu na etapie gimnazjum, yy, gdzieś przełom podstawówki z gimnazjum. I nie pamiętam pierwszej gali, jaką oglądałem, ale myślę, że zaczynało, zaczynał się ten, ta moda, może ten trend na, na sporty walki, ale to był dopiero zalążek, początek. Pamiętam, że jak ja trenowałem, to mało osób jeszcze zaczynało trenować. Oczywiście na początku była piłka nożna, a później był przeskok na, na kickboxing i od tego się właśnie zaczęło. I z roku na rok coraz bardziej w to zacząłem wchodzić, aż zrozumiałem, że jest to coś dla mnie.
Czyli od małego ćwiczysz sport walki. Powiedz mi, jak twój nastrój przed galą, przed pojedynkiem dzisiejszym?
Bardzo dobrze, bojowy, ale z pełnym spokojem wyjdę do tej walki. Wszystko mam poukładane w głowie, plan został zrealizowany, przygotowania, wszystko było dopięte, więc jestem spokojny.
No dobra, powiedz mi, czy nie myślałeś kiedyś o debiucie w M M A? Tacy kickbokserzy jak Arek Wrzosek, Adesanya czy Alex Pereira sobie świetnie radzą w M M A. Jacek Sarna na pewno ogarnąłby ci debiut w swojej organizacji.
Myślę, że tutaj z ogarnięciem walki nie byłoby problemów, ale na razie wszyscy mnie o to widzę pytają. Na razie zostaję przy kickboxingu, robimy dobry rekord w kickboxingu. Yy, troszeczkę chcę też liznąć areny międzynarodowej, pokazać się na arenie międzynarodowej i zostać przy kickboxingu. Jeżeli będzie fajna propozycja gdzieś jakaś w walce M M A, czemu nie? Nie, zamyk-, nie jestem zamknięty, yy, ale jak na razie nie planuję.
Mówiłeś o tej karierze zagranicznej, prawda? Ty miałeś teraz walczyć przed, bo ty, bo ty, bo to, bo to, bo to walkę tak naprawdę wziąłeś na chwilę, bo miałeś inną walkę.
Tak, w Szwajcarii, tak, miałem walczyć w Szwajcarii, tam gdzieś dokładnie w Zurychu.
Mhm.
Yy, też miałem tam wpaść chyba w zastępstwie, bo tam były dwa tygodnie do walki. No, walkę wziąłem bez zawahania, mówię, robimy to, nie ma problemu. Yy, no i cóż, i chyba pięć dni czy cztery dni przed walką, gdzie ja już naprawdę czułem się świetnie. Mimo tego, że wziąłem tą walkę w zastępstwie, już było wszystko super. Przeciwnik powiedział, że złapał jakąś infekcję i nie wyjdzie do walki.
To najgo-, najgorzej, nie? Tyle przygotowania. Powiedz mi, jaki obecnie klub reprezentujesz?
Tak jest. Obecnie reprezentuję jeden klub, Waleczna Lubelszczyzna, ale również prowadzę treningi w, w Bełżycach i prowadzę tam swoją grupę, nazywa się Sekcja Bełżyce, po których pozdrawiam wszystkich.
Tak, e, jeśli, jak już jesteśmy akurat przy twoim teamie, powiedz mi, kto będzie w twoim teamie, e, w twoim narożniku i kto będzie rozpracowywał twojego przeciwnika?
Oczywiście profesor Tomasz Borowiec, <laughs> którego pozdrawiamy wszyscy.
Pozdrawiamy.
Jest aktualnie moim trenerem, na razie nie, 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 myślę, nie myślę o innym, o żadnej zmianie. Bardzo dobrze nam się współpracuje, współpracujemy razem od stycznia. Na płaszczyźnie trener-zawodnik oraz trener-trener. Super się dogadujemy i on będzie w narożniku oraz mój klubowy kolega Szymon.
Powiedz mi, czy, czy śledzisz walki swoich rywali, czy zostawiasz tą analizę swoim trenerom?
Szczerze, jeżeli taka walka, jeżeli rywal ma dość sporo tych walk, to gdzieś tam rzucę okiem, jakiś tam przegląd taki większy zrobię, ale nie skupiam się na tym, nie skupiam się, nie, nie rozpraszam się tym, raczej zajmuje się tym trener, to trener nie śpi po nocach, to trener układa taktyki. Ja odpoczywam, myślę tylko o spokoju i o walce.
Jeszcze mam ostatnie pytanie, od-, znaczy ostatnie pytanie, mam jeszcze jedno pytanie odnośnie twojego przeciwnika, czy w ogóle, e, co sądzisz o swoim przeciwniku, jakie są według ciebie jego najmocniejsze strony, a jakie są najsłabsze?
Nie chcę oceniać, nie chcę oceniać przeciwnika z mocnych, lepszych stron. Ocenimy to po walce, ponieważ nie studiowałem jego tej całej kariery. Wiem, że dwie walki miał w T F L-u, dwie walki wygrał w K jeden. No i cóż, dzisiaj przegra.
Powiedz mi, jak myślisz, czy takie zestawienie kibic kontra kibic dają dodatkowe emocje fanom?
Myślę, że tak, no, myślę, że tak. Myślę, że to też nakręca całą spiralę yy, oglądalności. Myślę, że tak.
Ważenie już było, teraz czas na ładowanie. Powiedz mi, na co miałeś szczególną e, ochotę w trakcie zbijania wagi? Czy było coś specjalnego, co chciałeś zjeść, ale no nie mogłeś? Bo...
Nie było takiego dużego problemu ze zbijaniem wagi, ponieważ e, byłem przygotowany na tą Szwajcarię już z wagą. Tam był limit dziewięćdziesiąt jeden, więc ja w tej kategorii tych około tych dziewięćdziesięciu dwóch, trzech kilo e, ważę na co dzień teraz, więc e, mądre podejście wydaje mi się jest do, do właśnie tego żywienia, do całej suplementacji, żeby tych skoków dużej wagi nie było, bo mi to służy. E, Jeżeli trenuję mniej więcej, nie ma tych dużych wahań wagi, ja przygotowuję się w tej wadze, to ten, ten, te treningi naprawdę wtedy są odzwierciedleniem nawet tej walki, więc no tutaj dużego zbijania wagi nie było, tylko mądre, mądre jedzenie, delikatnie potem podcięcie. Chociaż teraz była waga dziewięćdziesiąt pięć, więc ja byłem tutaj bez żadnego zbijania, nie? Ale bardziej mówię o tej pod tą Szwajcarię, że tam było na dziewięćdziesiąt jeden i już od tej Szwajcarii ja tak naprawdę miałem wagę na T F L, nie?
Ty w poprzednim pojedynku miałeś delikatne problemy z wagą, przy, prawda? Ale
Delikatne, delikatne.
powiedz mi, jakie masz sposoby na rozładowanie e, napięcia przed walką? Czy jesteś, idziesz w tą drugą stronę i budujesz to napięcie?
Na dzień dzisiejszy, jakby to wam opowiedzieć, kiedyś to wyglądało trochę inaczej, bo to napięcie było we mnie od samego początku, już gdzieś tam powiedzmy towarzyszyło mi tydzień przed walką, ale e, to nie jest droga chyba do tego i teraz jest większy spokój. Wiadomo, że z dnia na dzień przed walką ten ląd jest krótszy i, i te nerwy to czuć, po, w, poczuć w głowie, że już te nerwy się, że ta walka się zbliża, że nerwy są coraz większe.
A teraz staram się właśnie uspokajać, żeby trzymać to całe napięcie i pokazać to wszystko wieczorem, nie?
Jesteś kibicem Motora Lublin, prawda? I nie pozostaje mi nic innego, jak spytać ciebie, gdzie jadłeś najlepszą giętą, a gdzie jadłeś najgorszą giętą na stadionie.
Motoru, Motoru Lublin oczywiście.
Motoru, przepraszam bardzo.
Eee, Motoru Lublin, no co, najlepszą? Chyba najlepsza była w Lublinie, ale również dobra była ostatnio też w Gdańsku.
Jesteś fanatykiem tatuażu, prawda? Powiedz mi, czy masz jakiś specjalny tatuaż cenny dla ciebie, który ma specjalne znaczenie?
Jest tutaj wiele tatuaży yy, na moim ciele, które mają znaczenie, ale nie chcę się z tego zwierzać w internecie. Wszystko jest moją historią, moim życiem.
Czy masz jakiś specjalny rytuał przed walką?
Słuchawki, muzyka, spokój yy, i dobra rozgrzewka, ale to już szczegóły zostawię dla siebie.
Konrad, to jest teraz twój czas. Jeżeli chcesz kogoś pozdrowić, komuś podziękować, masz na to chwilę.
Super, to dziękuję bardzo. No chciałbym pozdrowić oczywiście wszystkich moich kibiców. Yy, dziękuję, że jesteście, dziękuję za miłe słowa, dziękuję, że zawsze wierzycie. Yy, ale przede wszystkim chciałbym podziękować moim sponsorom. Yy, Gminie Krzczonów, Paco Partner, yy, High Lift, yy, Włoski Wół, yy, Kacper, fizjoterapeuta mój wspaniały i zaraz będzie, że o kimś zapomniałem, Globwerk również. Jest ich naprawdę multum i bardzo się cieszę, że są. Myślę, że bez nich moje przygotowania nie byłyby na takim poziomie. Nie oszukujmy się, to trochę kosztuje wyrzeczeń i, i w ogóle to całe przygotowanie. Bez nich by mnie, myślę, nie było, więc bardzo im dziękuję. Trzymajcie kciuki i dzisiaj pokażę wam, co robię najlepiej.
Dzięki wielkie, Konrad, za rozmowę i wyczerpujące odpowiedzi. My zapraszamy wszystkich na twoją walkę, która odbędzie się dzisiaj o osiemnastej na antenie Polsatu, jak i na kanale YouTube T F L. Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.